That was as clean as it could possibly be.
Bożenka donosi Aleksowi.
Jak można ufać komuś,
kto chce nas oszukać, kto zdradził?
Gdzie byłaś?
Donosi i jeszcze z nim trzyma.
Jak on ją bałamucił, to on tam coś na pewno dla siebie.
Adam. Nie kocham Aleksa!
Znam Bożenę i bardzo cenię.
Słyszałem.
Co słyszałeś? Aleks u Adama pęka, nie mówiłam.
Brzydula. Nowe odcinki. Od poniedziałku do czwartku o dwudziestej w siódemce.
Wstawaj, szkoda dnia. Zacznij dzień z uśmiechem jak miliony słuchaczy R M F F M. Radio numer jeden w Polsce.
Chętnie rzuciłbym papierosy, ale boję się, że będę nerwowy.
Sięgnij po Desmoxan. Z Desmoxanem powinieneś przestać palić już po pięciu dniach, a cała kuracja trwa zaledwie dwadzieścia pięć dni.
Udało się. Z Desmoxanem szybko przestałem palić. I nie uwierzysz, wcale się nie denerwowałem.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Desmoxan. I już nie palisz.
Czy, czy wyjdziesz za mnie?
Nie.
Odjęło ci mowę? Sięgnij po Wokaler. Szybko likwiduje chrypę oraz podrażnienie gardła i strun głosowych. Zawiera naturalne składniki, których skuteczność jest potwierdzona badaniami. Wokaler nawilża błonę śluzową gardła oraz powleka ją ochronnym filmem.
Znów mam głos i wolność, a to najlepsze rozwiązanie.
Wokaler. Szybko dojdziesz do głosu.
To jest łupież, a to jest jego przyczyna. Drożdżaki. Więc jeśli chcesz pozbyć się łupieżu, sięgnij po szampon leczniczy Zoxin-Med, bo Zoxin-Med działa przeciwgrzybiczo i zwalcza aż pięć rodzajów drożdżaków. A do tego likwiduje swędzenie i przetłuszczanie skóry głowy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Krótka kuracja pozwoli zapomnieć o łupieżu. Masz łupież? Nie eksperymentuj. Idź do apteki po Zoxin-Med. Zoxin-Med. Na łupież tylko lek.
Feliksowi nie można się oprzeć. Twój kot pokaże ci to na pięć sposobów. Łasi się, wymownie zerka, zajada ze smakiem, oblizuje się i w końcu zostawia pustą miskę. Felix, zniewalająco pyszny, bez barwników. Purina.
Sucha karma Felix Crunchy and Soft. Pyszne połączenie chrupiących i miękkich kawałków. Purina.
Gdziekolwiek chcesz się zatrzymać, załóż konto na booking kropka com i zyskaj bezterminowo minimum dziesięć procent zniżki. Z łatwością otrzymasz jeszcze więcej z programem nagród od booking kropka com.
Kup dwie puszki mleka N A N dwa, trzy lub cztery, zarejestruj paragon i odbierz magnetyczną etykietę ze zdjęciem Twojego maluszka. Dodatkowo weź udział w konkursie i codziennie graj o bon do smyka. Więcej informacji na puszka dla maluszka kropka p l.
Hello, ladies! Rozmawiacie o naszej loterii?
Ladies and gentlemen o pieniądzach nie rozmawiają.
Tak? To kto powie o pieniądzach?
Lektor.
W loterii Berlinek do wygrania trzy razy po sto tysięcy złotych, a codziennie pięć razy po tysiąc złotych.
Jeszcze pół roku temu byłam takim mięczakiem, że nie potrafiłam rzucić starej, dennej roboty. Aż weszłam na pracuj kropka p l i znalazłam nową w super sieci magazynów. To taki stabilny port, do którego wracam z przyjemnością i doceniają, że mam rękę do wszystkiego. A nie jak kiedyś, że musiałam się kamuflować przed szefem. A tu mogę nawet ze sobą przyprowadzić mojego helibuta. Prawda, Zorku?
Zaufani pracodawcy i tysiące ofert dla fachowców różnej maści tylko na pracuj kropka p l.
Nowy żywiec Jasne Lekkie. Chce się ży na lekko.
Stay up and I brighten the room up. Best part of the night, like what's up? I do what I want to.
S C Johnson.
To jest dowód na to, że Henryk wysłał mnie do domu dziecka.
Czy ty nie rozumiesz, że oni zniszczyli mi życie?
Nigdzie mnie nie chcą, bez papierów. Nawet w fast foodach.
No przecież to wystarczy lewe papiery skołować po sprawie.
Ja niby mam dwadzieścia sześć lat? No i jak?
No ale ty jesteś laska.
Od teraz jestem waszą młodszą siostrą.
Nowe odcinki. Papiery na szczęście. Od poniedziałku do czwartku o dziewiętnastej trzydzieści w siódemce.
Wojsko co roku organizuje koncerty dla żołnierzy. Załatwię nam zaproszenie.
Dziewczyny wstępują.
To będzie hit.
Do armii.
D J Khaled wybierze support do ostatniego koncertu. Konkurs wiedziała.
Bitwa na głosy.
Każda w swoją stronę dzielcie i rządźcie.
Jak znieść konkurencję?
Wolność.
Pitch Perfect trzy. W środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w siódemce.
Zbrodnie, które wstrząsnęły Ameryką. Po szokującym